Szachat po hebrajsku znaczy zniszczyć, zepsuć, zrujnować. Do tego stopnia, jak była zrujnowana Sodoma i Gomora, do tego stopnia, jak była zepsuta ludzkość, że Pan Bóg powiedział, trzeba ludzkość oczyścić, bo trzeba ją usunąć, trzeba ją zniszczyć, bo ona jest kompletnie jakby nie nadająca się do niczego. Coś jest zepsute i w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu Pan Bóg mówi do Mojżesza, twój lud się sprzeniewierzył. Szachat, on został zrujnowany, on został zepsuty. Jest to obraz tego, co my nazywamy grzechem. Grzech, zepsucie, odejście od Pana Boga, ustanowienie sobie innego Pana Boga sprawia, że człowiek się rujnuje. Człowiek sam siebie rujnuje. I można powiedzieć, że to doświadczenie zrujnowanych narodów, zrujnowanego człowieka ciągnie się od potopu aż do dzisiaj. I my tutaj siedząc w kościele, chociaż jesteśmy w świątyni, jesteśmy ruinami pod wieloma względami. Jesteśmy mniej lub bardziej zrujnowani, jesteśmy mniej lub bardziej zdruzgotani, mniej lub bardziej połamani. I człowiek za każdym razem, kiedy ma innego Pana Boga, kiedy odchodzi od źródła życia, od źródła miłości, to doświadcza, że robi się w nim pustka, robi się w nim brak życia, robi się w nim jakieś zepsucie, które nie daje mu szczęścia. Niekiedy to zepsucie jest bardzo widoczne do tego stopnia, że na wszystkich gazetach polskich i międzynarodowych piszą o tym zepsuciu. Niektóre zepsucie jest tak ukryte, że nie wie o tym nawet żona i mąż. A niektóre jest tak bardzo ukryte, że nawet robaki na cmentarzu, gryząc to ciało, jeszcze się nie zorientują, że ono było w środku zepsute. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, dlaczego tak jest, że jedna ruina jest widoczna, druga nie, że jeden grzech jest bardziej widoczny, drugi nie. Ale fakt faktem jest, że jak człowiek żył na świecie jest, to ciągle nasz dom pustoszeje i znowu się odnawia, rujnuje i znowu go budujemy. I chciałbym zwrócić uwagę na dwie reakcje, które są bardzo ważne wobec zepsucia człowieka. Dwie reakcje, do których zachęca nas dzisiejsze czytanie. Otóż pierwsza reakcja to jest wierność. Bo pokusa jest taka, że jeśli jabłko jest zepsute, to co się robi? No wyrzuca się. Jeżeli miasto jest zrujnowane, to się go opuszcza. Jeżeli samochód jest zepsuty, to się go zostawia, nie? I pokusa jest taka, że jak jest on zepsuty, ten człowiek, to trzeba go odrzucić. I pokusa jest tak mocna, że w tym pierwszym czytaniu ona jest przedstawiona nawet, jakby była głosem Pana Boga.
Idź, ja zrobię z ciebie nowy naród, bo ten się już do niczego nie nadaje. Z ciebie utworzę nowy naród. No to po co mu Pan Bóg mówi zstąp na dół? Mógł powiedzieć, nie idź tam, ja ich wykończę jak Sodomę i Gomorę. Zstąp do nich, żebym ja ich wykończył. Może to jest pokusa, może to jest wystawianie Mojżesza na próbę, jak ty traktujesz swój lud, który wyprowadziłeś. Ale jest taka pokusa i dobrze, że to Pan Bóg wypowiedział, bo taka pokusa w nas jest zniszczyć człowieka, który jest zniszczony. Pokazać to publicznie, że on jest zepsuty. Wyrzucić go takim rozmachem, żeby wszyscy widzieli, jak to jabłko roztrzaska się o bruki tego świata. I proszę zauważyć, czemu tego nie robi kobieta, która zgubiła drachmę. Za to, że się zgubiłaś drachmo, to ja przydepczę cię nogami, zapcham cię, zapomnę, jak śmiałaś mi się zgubić. A ty, owco, za to, że się zgubiłaś, to ja zrobię z ciebie, nie wiem, co mogę zrobić, naprawdę, ale już ogień się pali. Zjedzą cię i to nawet ze smakiem, żebyś raz na zawsze zapamiętała, że się nie wolno gubić. Co to jest jedna drachma? Co to jest jedna owca przy 99? Co to jest, można powiedzieć? Co to jest naród ten wobec całej ludzkości przy potopie? Jest taka w nas pokusa, żeby człowieka zepsutego odrzucić. Żeby go po prostu odrzucić. I to, co jest jednym z największych grzechów mediów i plotkarstwa i ciekawości, że co my robimy? My odrzucamy grzesznika. My tak jak traktujemy go jak lekarz w szpitalu, który mówi, skoro Pan jest chory, to ja Pana nie przyjmę. Dziecko moje kochane, skoro jesteś chore, to ja nie chcę, żebyś był moim dzieckiem. Mężu kochany, skoro masz taką wadę, to ja cię wyrzucam. Nie? Że jest pokusa odwrotna do pokusy rajskiej, że skoro ten owoc się nadawał do zjedzenia, to go zerwijmy, a skoro ten jest zepsuty, to go wyrzućmy. Ale człowiek nie jest owocem, człowiek nie jest przedmiotem, człowiek nie jest samochodem, nie jest domem, nie jest miastem. Człowiek jest człowiekiem. I człowieka nie można odrzucić. Nie można być niewierny wobec człowieka, wobec człowieka zepsutego, bo człowiek w stosunku do zepsutego jabłka, on jest w stanie się naprawić, jest w stanie się nawrócić. I to ten dialog, który prowadzi Mojżesz, jest jednym z najpiękniejszych dialogów, jaki może być na świecie. Panie Boże, chociażbyś Ty chciał zniszczyć tego człowieka, to ja na to nie pozwolę. Chociażbyś Ty chciał zniszczyć męża, żonę, ten lud, przywódców, ja na to nie pozwolę. Ja mu będę wierny, bo ja jestem jego przywódcą. Bo ja nie chcę tego ludu opuścić, nawet jak on jest sprzeniewierzony, nawet jak on jest zepsuty. Przepiękna karta, która pokazuje, ludzie kochani, może wróćmy do wierności. Może nie tyle czepiajmy się doskonałości, której nikt z nas nie ma i która prędzej czy później wyjdzie na tym sądzie ludzkim czy ostatecznym, że każdy z nas jest różną miarą, według różnych możliwości zepsuty. Ale chwyćmy się tej wierności, która powie: człowieku, choćbyś co robił, ja cię nie opuszczę.
Żebyśmy jako, nie wiem, no, mąż, żona, jako pasterze Kościoła powiedzieli, choćby nie wiem, jaki ten lud był, to my was nie opuścimy, nigdy, przenigdy, bo jesteście moim ludem. I żeby znów lud powiedział, choćbyście byli jakimi biskupami, pasterzami, was nie opuścimy. Bo my nie chcemy odrzucać tego, co jest zepsute, tylko chcemy wierzyć w to, że jest możliwe nawrócenie. I to jest pierwsze wezwanie, jakby nie traćmy nadziei, nie odrzucajmy tak, że człowiek nie będzie mógł się nawrócić, ale starajmy się zainwestować w to, że ja wierzę, że siłą wierności mojej, wierzę gorąco w to, że Ty kiedyś dojdziesz do tego, że z tego zepsucia narodzi się nowe życie. I trzeba sobie uczciwie powiedzieć, może nie jesteśmy na miarę taką, jaką byli nasi ojcowie. Może nie jesteśmy na miarę taką, jak był Jan Paweł II czy kardynał Wyszyński. Może nie mamy takich pasterzy, może nie mamy takich jednostek, może nie mamy takich ludzi, nie będziemy się porównywać, ale jedno w imię Boga jedynego możemy obiecać sobie, że nie opuścimy was nigdy. Że nie opuścimy was przenigdy. Że tak jak pradziadek nie opuścił prababci, jak dziadek nie opuścił babci, jak tata nie opuścił mamy, tak nie opuszczę was, nie opuszczę ciebie, mężu, żono, dziecko, kościele, proboszczu, biskupie, papieżu, nie opuszczę cię, nie opuszczę cię, bo ty jesteś moim ludem, bo jesteś mi zadany na wierność. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, zaskakująca jest to w Ewangelii, kiedy kobieta zaprasza przyjaciół? Czy wtedy, jak się zgubiła drachma, czy jak się znalazła? Kiedy właściciel owiec zaprasza przyjaciół? Wtedy, jak się zgubiła owca, czy jak się znalazła? I kto wie, czy tu nie jest klucz i światło na to, jak my mamy reagować na problemy w domu, w rodzinie, w ojczyźnie czy w kościele. Bo my co robimy? Jak się zgubi drachma, to robimy rajwach na cały świat. Drachma się zgubiła. Przychodzą sąsiedzi, przychodzą koleżanki, przychodzi rodzina, koledzy i tak wchodzą do tego domu i depczą po tej podłodze, że już nikt tej drachmy nie znajdzie. No nie znajdzie po prostu. Bo jak był czas na szukanie tej drachmy przez tę, która zgubiła, to zamiast poświęcić czas na szukanie, to robili po prostu czas na to, żeby zadeptać możliwość drogi powrotu. Nie wtedy się zaprasza przyjaciół. Nie wtedy się krzyczy na cały świat, kiedy człowiek jest zepsuty, ale wtedy, kiedy jest naprawiony.